Gotowi możemy? Witam Państwa na dzisiejszej konferencji Ruchu Narodowego, na której chcielibyśmy ogłosić nasze jedynki do wyborów samorządowych, zarówno do Rady Miasta, jak i do Sejmiku Województwa Lubelskiego. Na wstępie chciałbym zacząć o, powiedzieć o drobnym skandalu, który, o którym dowiedzieliśmy się wczoraj. Zostały po prostu wykreślone osoby związane z Solidarną Polską na, na liście PiS. Jest nam z tego powodu niezmiernie przykro, że tak, tak wygląda układanie list w, w Prawie i Sprawiedliwości. My zaznaczamy, że na naszych listach są ludzie związani z Solidarną Polską, mają bardzo dobre miejsca zarówno do Sejmiku, jak i do Rady Miasta. Zachęcam tych zawiedzionych, którzy chcieliby głosować na Solidarną Polskę w PiSie, żeby głosowali na Solidarną Polskę w Ruchu Narodowym. Tak, tu jeszcze kolega Marian doda kilka słów.
Druga rzecz, oprócz tej rzekomej debaty ubiegłotygodniowej, która skompromitowała Lublin przed całą Polską, organizowanej w Centrum Kultury, gdzie nie zostałem dopuszczony do, do udziału. Druga rzecz bardzo niemiła, nieprzyjemna, to jest kradzież punktów programu. Otóż kandydatka Lewicy przedstawia pomysł sprzedaży czy oddania lokali użytkowych kupcom, co mnie bardzo dziwi, bo jest to jeden punkt z mojego programu, gdy startowałem na prezydenta Lublina dwie kadencje wstecz. Ten punkt tutaj a, brzmi: obniżka kosztów, y, sprzedaż lokali użytkowych oraz obniżka czynszu, zwłaszcza w rejonach zagrożonych patologią. Y, teraz poszerzyliśmy możliwość y, udostępnienia tych lokali o bezpłatne udostępnienie, bez konieczności sprzedaży. Minęło osiem lat i sytuacja małych przedsiębiorców znacznie się pogorszyła. Także bym prosił, żeby kandydaci innych ugrupowań nie odbierali nam naszych pomysłów, które od wielu lat pielęgnujemy. Dodam jeszcze jako smaczek, że przecież to nie kto inny, ale radny Lewicy w obecnej Radzie Miejskiej jest zwolennikiem likwidacji targowiska na ulicy Ruskiej i tam wyśmiewa kupców, mówiąc, że w zasadzie oni tam psują estetykę miasta i w zupełności wystarczyłoby, gdyby handlowali raz w tygodniu. No ciekaw jestem, dlaczego ten pan był prezesem spółdzielni przez wiele lat mieszkaniowej i to przez kilka dni w tygodniu. Także myślę, że wyborcy najlepiej ocenią, kto jest autentyczny w takich kwestiach.
Chciałbym przypomnieć nasze postulaty programowe, które już wcześniej żeśmy ogłosili. To jest bezpłatne parkowanie w centrum Lublina, czyli likwidacja strefy, płatnej strefy parkowania, uwłaszczenie dzierżawców miejskich lokali użytkowych, czyli to, co przed chwilą mówił kolega Marian Kowalski, przygotowania na wypadek wojny, czyli niech obywatele wiedzą, gdzie są schrony, tego typu infrastruktura zabezpieczająca ludność przed działaniami bojowymi i obrona targowisk miejskich i wspieranie drobnego handlu ulicznego, czyli na przykład rewitalizacja targowisk, przystosowania ich do nowoczesnych potrzeb handlu. W centrum miasta na przykład murek z kwiatami, żeby wyglądał też troszeczkę bardziej estetycznie, jest to punkt reprezentacyjny naszego grodu. No i chciałbym ogłosić nowe postulaty. To jest punkt pomocy medycznej dla, dla osób uzależnionych. To jest bardzo ważne, bo w tej chwili każdy pijany jest wieziony do szpitala i na koszt podatnika robione są mu wszystkie badania kompleksowe, łącznie z rezonansem magnetycznym, na którym zwykły obywatel czeka nawet do pół roku. Likwidacja spółek miejskich, które nie świadczą usług publicznych, między innymi Miejskiej Korporacji Komunikacyjnej, która, jak wiemy, w tamtym roku przyniosła pięćdziesiąt milionów złotych strat, także uważamy, że to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. I pluralizacja oferty programowej instytucji kultury w Lublinie, czyli nie dotowanie tylko jednej światopoglądowej organizacji lub instytucji, która próbuje tutaj z Lublina stworzyć jeden ośrodek jednej myśli, tylko żeby wszyscy mogli tutaj pokazywać swoją no, artystyczną wizję i Polski, i Lublina. A także chciałem ogłosić nasze hasło wyborcze, które brzmi: Lublin, nasz honor, wasza przyszłość. I chciałbym zaprezentować teraz tych ludzi honorowych, którzy będą dbali o to, żeby wasza przyszłość mieszkańców Lublina była jak najlepsza. I to okręg numer jeden. Doktor Rafał Dobrowolski, trzydzieści pięć lat, historyk, doktor nauk humanistycznych, prezes Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, pracownik administracyjny y, samorządu. Okręg numer dwa. Karol Podstawka, dwadzieścia sześć lat, historyk, doktorant Wydziału, doktorant Wydziału Nauk Humanistycznych K U L, sekretarz też Lubelskiego Okręgu Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, yy, działacz organizacji studenckich, między innymi klubu Vademecum, Koła Naukowego Historyków Studentów K U L. Okręg numer trzy, Paweł Żmuda, trzydzieści lat, urodzony w Lublinie, mieszkaniec Czubów, żonaty, też pracownik samorządowy, bardzo zaangażowany w działalność naszego no, najlepszego klubu piłkarskiego R K S Motor Lublin. Okręg numer cztery, Wojciech Rowiński, miło mi, to ja, trzydzieści dziewięć lat, ojciec, mąż. Yy, pracuje w fundacji, która zajmuje się utrwalaniem pamięci o bohaterach walk z dwoma totalitaryzmami, i sowieckim, i hitlerowskim.
Okręg numer pięć Bartłomiej Kowalczyk, yy, przepraszam, Bartłomiej Grzegorczyk, dwadzieścia siedem lat, doktorant Wydziału Nauk Humanistycznych K U L, aktywny członek organizacji społecznych i popularno-naukowych, z Lublinem związany od urodzenia. Okręg numer sześć, to jest, myślę, spora niespodzianka, pan Przemysław Leniak, czterdzieści dwa lata, Polak, katolik, żonaty, jest, stude-, jest, przepraszam, nie studentem, tylko absolwentem nauk prawniczych. Interesuje się historią, polityką lokalną, przyrodą. Jest dość aktywnym internautą, także większość tutaj z Państwa redakcji na pewno zauważyła wpisy kolegę, kolegi Przemysława Leniaka. To, to jest miasto, natomiast lista jedynek do Sejmiku Województwa Lubelskiego przedstawia się tak. Okręg numer jeden, Marian Kowalski, pięćdziesiąt lat, żonaty, członek Rady Decyzyjnej Ruchu Narodowego. Mus-, mu-, myślę, że nie muszę więcej przedstawiać, większość z Państwa zna pana Kowalskiego. Okręg numer dwa, Przemysław Konieczny, bardzo młody chłopak, ale ambitny, dwadzieścia lat, student bezpieczeństwa wewnętrznego na Akademii Obrony Narodowej w Warszawie, członek Straży Marszu Niepodległości, jego zainteresowania to sport i historia, zawodnik M M A, także człowiek silny, na pewno tutaj dużo pomoże, działacz Narodowych Puław. Okręg numer trzy, Waldemar Woźniak, bardzo doświadczony samorządowiec, pięćdziesiąt sześć lat, przedsiębiorca, wykształcenie prawnicze, były radny i zastępca przewodniczącego Rady Miasta Białej Podlaskiej, wyznanie rzymskokatolickie, poglądy narodowe, zainteresowania historia, polityka, wędkarstwo. Okręg numer cztery, Jarosław Mantyka, trzydzieści lat, magister inżynier, ma-, magister inżynier inżynierii produkcyjnej, pracownik sektora bankowego, żonaty, zainteresowania militaria i wojskowość, działacz społeczny. Okręg numer pięć, Krzysztof Kobylas, dwadzieścia pięć lat, żonaty, absolwent historii K U L, przedsiębiorca, działacz społeczny, członek obozu narodowo-radykalnego i Rady Decyzyjnej Ruchu Narodowego. Także to są, to są nasze jedynki do Rady Miasta i do Sejmiku Wojewódzkiego. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania związane z tymi jedynkami, pytania do kandydatów, to proszę pytać.
Ja mam pytanie o jeden z postulatów. Powiedział pan o uwłaszczeniu drobnych przedsiębiorców. Kandydatka Lewicy mówi o zniesieniu opłat.
Tak, ja uzależniam formę ulżenia tym firmom od składu Rady Miejskiej. Nie ukrywam, że to nie może być jakiś dekret prezydenta, tylko musi być konsensus, prawda?
Ale chciał pan oddawać im lokale miejskie?
Yy, Ja przed dwie kadencje wstecz proponowałem sprzedaż, powiedzmy za kwotę rocznego czynszu. Jednak od tamtej pory wiele firm upadło i zdajemy sobie sprawę z tego, że ci ludzie po prostu nie mieliby pieniędzy na wykup. Możemy wziąć pod uwagę także wynajem bez, bezkosztowy takich lokali pod warunkiem prowadzenia działalności gospodarczej. Dzisiaj miasto dysponuje no, kilkudziesięcioma lokalami użytkowymi, których nikt nie chce nawet. Myślę, że trzeba zachęcić ludzi do prowadzenia działalności gospodarczej i to nie mówimy o jakimś wielkim biznesie, po prostu żeby ludzie byli w stanie zapracować sobie na podstawowe potrzeby bytowe. Mówienie o strefie ekonomicznej, wielkich inwestycjach jest, uważam, mrzonką w czasie, gdy, podkreślam, są lokale o niewielkiej powierzchni, których myślę tak, to by było najkorzystniejsze, żeby miasto jednak nie wytracało swojego majątku, bo to może być kontrowersyjne.
Czyli bezpłatny wynajem, nie
Jednak istota jest taka, żeby przedsiębiorca mógł korzystać z tego jak najtaniej. Że Państwo pozwolą taką ogólną myśl jako, jako kandydat i na prezydenta, i na radnego wojewódzkiego. Już przed kilkunastu laty wskazywałem, że wejście Polski do Unii Europejskiej może spowodować zapaść gospodarczą Lubelszczyzny, a na pewno nie poprawi pozycji naszego regionu, zwłaszcza że Lubelszczyzna jest regionem przygranicznym. Nikt nie robi poważnych inwestycji przy granicy. To przewidziałem, Państwo pamiętają, że mówiłem, że tak będzie. To wszystko się sprawdziło. Wejście do strefy Schengen, wprowadzenie wiz dla Ukraińców, utrudnienie najdrobniejszej wymiany gospodarczej yy, z mieszkańcami Białorusi i Ukrainy spowodowało stopniowy upadek drobnego handlu, drobnego, drobnych usług na Lubelszczyźnie. To widzimy. Dzisiaj oczywiście nie mamy zamiaru rozszczelniać granicy, biorąc pod uwagę sytuację na wschodzie. Jest za późno na to. Odpowiedzialność za taki stan rzeczy, za to, że Lublin jest miastem, gdzie w ścisłym centrum są lokale użytkowe, nie tylko do wynajęcia, ale do sprzedania, to świadczy o tym, że to jest najgłębszy kryzys, jaki można sobie wyobrazić. A tymczasem niektórzy twierdzą, że osiągamy sukces. Luksusowe przedsięwzięcia, takie jak stadion czy Centrum Spotkania Kultur, czyli teatr w budowie de facto już od blisko pięćdziesięciu lat, to nie są żadne inwestycje, bo tam nie ma produkcji i zysku. To są nakłady potrzebne być może, ale Ale kosztowne, które trzeba będzie utrzymywać, a przypomnę, że w roku dwa tysiące dwudziestym będziemy wpłacać już do Unii więcej pieniędzy niż otrzymywać. Na czysto pieniądze się skończą w ciągu najbliższych pięciu lat. Powstaje pytanie, za co to utrzymamy? Ja śmiało mogę porównać tę ekipę do ekipy późnego Gierka, który jeszcze kredyty zagraniczne wydawał na rozmaite przedsięwzięcia, ale zaczęły się schody, gdy trzeba było te kredyty spłacać. I o ile tamten establishment komunistyczny miał możliwość ucieczki w kierunku prozachodnim, w demokrację, w gospodarkę tak zwaną rynkową, to ja pytam, jakie wektory przyjmie obecny establishment, nie tylko w Lublinie, ale w skali kraju, jeżeli dojdzie do załamania gospodarczego. I to, co mówi minister Rostowski, że miarą polskiego sukcesu jest to, że zdaje się, że jesteśmy czwartym państwem od końca w tempie wzrostu długu publicznego. Przedstawienie katastrofy finansowej jako sukces to jest duża sztuka. Świadczy to jednak o tym, że stoimy przed dzień dużych kłopotów finansowych. Miasto Lublin i województwo lubelskie pozbawione połączeń z resztą Polski. Lotnisko jest oczywiście najlepszym przykładem, gdzie loty krajowe albo są, albo ich nie ma, są zbyt drogie. Loty towarowe no, też pozostawia to wiele do życzenia. Lotnisko było bankrutem i śmiem twierdzić, że budowa tego lotniska było wspólną hucpą Platformy i PiSu, po to tylko, żeby osoby zaprzyjaźnione otrzymały lukratywne posady. Tak jest Centrum Spotkań Kultur i tak dalej. Uważamy, że fundowanie kumplom doskonałych synekur na koszt podatnika jest zbrodnią. To, że Lublin nadal nie może mieć dobrego połączenia drogowego z Warszawą, no już o tym rondzie w Kołbieli nie muszę mówić, Państwo doskonale wiedzą, świadczy o tym, że władze województwa nie potrafią nawiązać współpracy inwestycyjnej z sąsiednim województwem. Ten problem można by rozwiązać na linii samorząd lubelski i warszawski. Nasi tego nie robią, bo po co? Wyjechać z Lublina gdziekolwiek, już nie mówię do Polski Zachodniej, ale na przykład na północ Polski, pociągiem to jest wyprawa powiedzmy na co najmniej dwa dni, kosztowna, także jesteśmy praktycznie jako miasto, jako województwo odcięci od świata. No to jakie mają być inwestycje, skoro każdy rozsądny przedsiębiorca wie, że jesteśmy przy granicy i to już zagrożonej, pozbawieni możliwości komunikacji, a jak się tu przyjedzie, to władza funduje wielkie budowy socjalizmu, rozgrzewane wiecznie, gdy pod swoim nosem ma lokale do wynajęcia i do sprzedaży. Ja chyba tego nie muszę dłużej komentować, będziemy o tym mówić w dalszej części kampanii. Od razu chcę Państwa zaprosić na naszą konwencję wyborczą, która będzie takim już kompletnym wydarzeniem ze wszystkimi kandydatami i przedstawieniem całego naszego programu. To będzie prawdopodobnie jeszcze w tym miesiącu.
Oczywiście o tej konwencji Państwa poinformujemy mailowo. Ja bym chciał też zaprosić Państwa na Marsz Kresowian, pamięci Kresowian, która, który odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie siedemnastej trzydzieści. Rozpoczniemy na Placu Litewskim, a wcześniej zapraszam na konferencję o godzinie czternastej trzydzieści. Też przyjadą Polacy trzynastej? trzynastej trzydzieści, przepraszam, tu kolega mnie poprawia, trzynastej trzydzieści w sali Solidarności, na którą przyjadą Polacy z dawnych Kresów, z Ukrai- dzisiejszej Ukrainy, Białorusi i Litwy. Także serdecznie na te wydarzenia Państwa zapraszam. Myślę, że jeszcze...
A jeszcze wracając do tych punktów programu, ten punkt pomocy medycznej dla osób uzależnionych to ma być Izba Wytrzeźwień, tak?
Nie.
Nie, to ma być punkt pomocy, taki jak...
Właśnie Izba Wytrzeźwień jest tam, gdzie rządzi Platforma Obywatelska, czyli w Warszawie. Tam funkcjonuje jeszcze Izba Wytrzeźwień. My nie chcemy takiej nomenklatury. To ma być punkt pomocy medycznej. Tu może jeszcze Marian doda.
Jest problem tej natury, że osoby, które na przykład zasłabły na ulicy i mają kłopoty kardiologiczne, na izbie przyjęć szpitala niejednokrotnie sąsiadują z dżentelmenem pod wpływem alkoholu, który, który zachowuje się niestosownie.
Lub narkotyki.
I o ile to temu drugiemu nie przeszkadza, to osoba naprawdę chora może z tego powodu mieć różne komplikacje. Uważamy, że trzeba mieć osobny, osobny budynek, który będzie tego typu osoby przyjmował i udzielał im pomocy, a nie w jakiś sposób, tak jak to kiedyś było, prawda, źle traktował. Ci ludzie wymagają pomocy, to wiemy, a w Lublinie nie ma takiego miejsca.